Cześć, witajcie w mojej kolejnej wiosennej jeszcze, bo mamy koniec maja, zasiadki. Jestem po pierwszej nocce. Przyjechałem wczoraj późnym wieczorem. Niestety, co dzisiaj rano zauważyłem, karp jest w okresie godowym, można powiedzieć. Trze się. Będzie bardzo ciężko wypracować branie. Całą noc zestawy leżały posądowane, jeden na głębszej wodzie, drugi na płytszej. No ale dzisiaj rano zauważyłem, że szaleją te karpie w grążelach, trzą się. Pierwsza nocka bez brania. Ale ja się tak szybko nie poddaję. Zostaje jeszcze dobę. Myślę, że się uda coś wypracować. Woda piękna, pogoda tak samo, ptaszki śpiewają, cóż więcej chcieć. Wypiję kawę, zjem śniadanko, będę przewoził zestawy. Myślę, że postawię teraz przynajmniej jeden zestaw na samego popka, podniesiony 20-30 cm do góry, na dłuższym przyponie. Może trzące się karpie skuszą się na taką przynętę. Karp na tarle. My spróbujemy na amura. Sam popek. Zasypię to kukurydzą z rzepikiem i z konopiem. Konkretną ilość nasypię, może wejdzie jakiś amur. Postawię to zaraz obok grążela.
Na wypłyceniu 1 metr. Trzeba próbować, nie poddaję się. Karpie nie chcą współpracować. To trzeba spróbować z amurem. Zobaczcie, łódka jest 7-8 metrów od brzegu. Sonda pokazuje. Mamy pionową ścianę tutaj. Zaczyna się wypłycenie. Jedziemy dalej. Za tym swobodnie zacznie opadać dno. 1 metr. Zaczynają się jakieś krzaki. Tam postawimy zestaw. Metr 20. Myślę, że wejdzie jakiś amur. Mamy południe. Karp trze się w najlepsze, ale postanowiłem przygotować już sobie i zalać zanętę, którą powiozę na noc. Jeden zestaw pójdzie na, jak widzicie, kukurydza z rzepikiem, garść peletu, połówki kulek olihenA1, czyli kałamarnica, ostra kałamarnica. A drugi zestaw to samo, konopie, rzepik, kukurydza, garść peletu, ale spróbuję tym razem na słodko. Jatra wanilka, czyli wanilia z wątrobą. Tutaj akurat mam kuleczki szesnastki. Wrzucę garść całych kulek, a drugą garść przekroję na połówki, żeby ta praca była bardziej intensywna. Jatra wanilka jest to kulka o aromacie wanilii, a w środku dopiero po wrzuceniu do wody zaczyna się uwalniać enzym wątrobowy.
Bardzo wabi nam to ryby. Zobaczymy, co mi przyniesie tak wymyślona taktyka. Tak sobie myślę, za dnia karp szaleje, oddaje się amorom. Myślę, że w nocy postaram się zestawy postawić jak najbliżej grążeli. Myślę, że w nocy ten karp schyli się i może uda mi się zrobić jakieś branie. Bo jak na razie jest bardzo ciężko. Ani pop-up, ani przynęty zbalansowane nie pomagają. Czekam na noc, stawiam wszystko na jedną kartę. Tak przygotowaną zanętę dodatkowo zalewam CSL-em. Jatra wanilka, CSL. Trzeba to najpierw mocno wstrząsnąć, ponieważ tam jest bardzo dużo odżywczych drobinek w tym płynie. Zalewam wanilię z wątrobą. Nie żałuję, żeby te wszystkie drobinki wchłonęły się. A na drugi zestaw olihenA1, czyli ostra kałamarnica. Zobaczcie, jaki gęsty jest ten płyn. Pełno w nim jest takich drobinek. Wszystko to wchłonie się. Zamknę teraz te pudełeczka, wstrząsnę i wystawię na słońce, żeby kukurydza, rzepik i połówki kulek wchłonęły ten płyn. Jak widzicie, wystawiłem to na słońce. Niech sobie poleży z 2-3 godzinki. Wszystko to przesiąknie tymi aromatami. No i w końcu jest. Tylko się zrobiło ciemno.
Karp na tarle. Pół godziny po zmierzchu i jest piękny luszczeń. Zobaczcie. Bardzo, ale to bardzo delikatne branie. Po 2 cm podciągał, napinał żyłeczkę. Zdecydowałem się na zacięcie. Niesamowita walka. Coś pięknego. Po braniu przygotowuję się do przewożenia zestawu. Jak widzicie, na długim włosie kula tonąca, oblepiona pastą. A na zanętę już widzieliście, co daje. I to mi przyniosło efekt. Ryba na tarle, druga doba nad wodą, pierwszy kontakt z rybą. Jest w końcu pierwsza ryba z majowej zasiadki. Słyszycie to rechotanie? I tak całą noc. Całą noc. Nie tylko karpie mają amory. Najwyraźniej żaby też. Oj, nie pośpię dzisiaj, nie pośpię. Piękna rybka. Pojedyncza kulka tonąca. OlihenA1. Moja taktyka się sprawdziła. Ryba na tarle. Pierwsza doba bez brania. Drugą dobę, jak tylko się ściemniło, mam już drugą rybę. Coś niesamowitego. Chyba zgłodniały przy tych amorach.
Konsekwentnie drugą dobę wożę zestawy cały czas w to same miejsce. Dowożę kule, kukurydzę z rzepikiem i konopiem. W końcu weszły. W ciągu 40 minut dwa brania. Niesamowite. No i kończy się moja zasiadka. Jestem już praktycznie spakowany. Zostały mi kije do zwinięcia. Co powiedzieć o tej zasiadce? Po przyjeździe nad wodę byłem zrezygnowany. W sumie rano byłem zrezygnowany, jak widziałem, że jest tarło ryby. Niestety karp podczas... A te dalej rechotają. Całą noc i nadal rechotają. Niestety karp podczas tarła bierze bardzo chimerycznie. Po pierwszej dobie byłem bez kontaktu z rybą. Drugą dobę postanowiłem trochę zmienić taktykę. Postawić na kule zbalansowane, postawione bardzo blisko zarośli, bardzo blisko grążeli. No co niestety spowodowało, że dwie ryby straciłem w tych grążelach. Zaraz po braniu wbiły się w to zielsko. Niestety nie udało mi się wygrać walki z nimi, ale dwie ryby udało mi się wyciągnąć. I to jest super. Po dobie bez kontaktu z rybą, sukcesywnie całe dwie doby woziłem, można powiedzieć, zanętę w jedno miejsce. Udało się wypracować aż cztery brania, dwie ryby stracone w zielsku, dwie na macie, co widzieliście już wcześniej w materiale. No cóż, fajnie było, ale trzeba się zbierać do domu. Z pasją na karpia.